Hejka. <laughs> Robimy unbox drugiej paczki, dzień następny. Od Pawła, Paweł Frączek z kanału Blisko Lasu. Polecam serdecznie. I tak jak na poprzednim filmie, nie czekamy, tylko nóż jest. Jedziemy. To też jest wygrana w konkursie. Dzięki serdeczne, Paweł. Z Pawłem miałem okazję się poznać, oczywiście na YouTubie, a osobiście w Tarnobrzegu na Pchlim Targu. Kto oglądał i bywa, ten na pewno wie. Kto ogląda kanał, <laughs> chciałem powiedzieć Kuby <laughs> Wojewódzkiego, Jakuba Lipca, pozdrawiam serdecznie, od razu przy okazji Sylwana. I jedziemy. Tak, już jedną naklejkę miałem wcześniej. <laughs> Fajnie. Są jeszcze dwie do kolekcji. Bardzo się cieszę. To już będą kolejne, oprócz Gałgana. Pozdrawiam Cię również, kolego. O Boże kochany, ja wiedziałem o termosie. Już Wam pokażę. Może wyciągnę wszystko, ok. Wyciągnę. Tak, na pewno wszystko. <laughs> Odstawiam na bok. Tak, od Pawła z Blisko Lasu. Już chwileczkę. Termos. Fajna opcja z tego, co już na filmie zareklamowałeś, Paweł, że trzyma temperaturę. Bardzo chętnie go sprawdzę w praktyce w terenie. O, jest. Wyświetlasz. Wow! Super sprawa. <laughs> Dzięki serdeczne. Oj, kubka się nie spodziewałem. Nie wiem, czy to też miało być razem. A, no tak, były kubki, pamiętam. Teraz sobie przypominam. Po obrazkach kojarzę. Ekstra. Piękny bór. Bardzo mi się podoba. Blisko lasu. Paweł, koło ciebie to zdjęcie robione gdzieś niedaleko? Ładnie mech widać. Na pewno przed południem robione zdjęcie. <laughs> Okej. Może zobaczymy, co w środku, ok?
Słuchajcie, otworzyłem. Super sprawa. Już przez folijkę nacisnąłem. 18 stopni. Bez wątpienia wiem, że tyle jest. I znaczy tyle może być też w termometrze, bo to wiem, jaka jest temperatura w domu. No kurde, genialne. Muszę to rozkminić do końca, żeby tutaj <laughs> nie popsuć. Dzięki serdeczne, Paweł. Bardzo dziękuję. Dla Ciebie też, jak dla kilku osób tutaj już na poprzednim filmie wspomniałem, mały upominek szykuję. Dla kilku jeszcze osób. Nie będę tutaj zdradzał, bo to takie upominki będą świąteczno-mikołajkowe, powiedzmy. Dzięki serdeczne, zapraszam. I pamiętajcie o subskrypcji. Zapraszam do Pawła na kanał. Cześć.